No i siemano, siemano, witamy serdecznie. Kolejny dzień, jak wy to mówicie, w kołchozie. Dobre powiedzenie, dobre stwierdzenie. Wracamy z przerwy. Pracy jest multum. Tutaj jest przełożony. Ali pomagali. Ali! Dobrze?
Dobrze.
Bardzo dobrze. Co robisz?
Dobrze, no to.
Dobra praca?
Szmaty, no.
Szmaty, szmaty.
Dobrze praca.
Dobrze, no i fajnie. Musi być fajnie, nie?
3 miesiące wakacji był.
3 miesiące gdzie byłeś?
W Stambul.
W Stambule, o kurczę.
Ja tam żyję.
A gdzie się Ali polskiego nauczyłeś?
Tutaj, na pracy.
Tutaj. W pracy z Polakami?
No.
A, no to fajnie, bardzo, bardzo ładnie mówisz po polsku.
Ja po Niemczech gadam, po ruski gadam, po bułgarski gadam.
O, to szacun, to szacun.
Turecki.
To szacun, to szacun.
No.
To bardzo fajnie. Dobra, to miłej pracy i do później. Siemano, Maniek.
Siema, siema.
Rzucik na mnie. Mógłby zrobić?
Oczywiście.
Dzień dobry, siemanko, witamy w kolejnym szorcie, w kolejnym TikToku prosto z 10-hektarowej szklarni. Spokój dzisiaj, nie?
W miarę, w miarę.
Mordeczko, rękawiczki gdzieś moje były.
Nie wiem.
Tutaj jest Mareczek. Mareczek, jak idzie? Jak byś ocenił dzisiejszy dzień? Pozytywnie. Pozytywnie. O to mi.
Powolutku i do przodu.
No i dobrze, ile wam jeszcze roboty zostało na dzisiaj? Też tak długo?
No, do siódmej.
Do siódmej. No to fajnie. My do piątej. No widzicie, jedni pracują do piątej, drudzy do siódmej. Miłej pracy, Marek. Dzięki.
Ej, ale słyszałem, że wy też do piątej chyba.
Nie, nie, dzisiaj do siódmej.
A, no dobra, no ja... To powodzenia życzę, nie?
Powodzenia, my zakładamy rękawice. Tutaj nie ma. I do pracy. Tu nie ma lipy, że wygadacie a kołchoz, srołchoz. Pieniądze same się nie zrobią i trzeba na siebie zarobić. Ludzie, jesteśmy w takim wieku, że musimy na siebie zarabiać. Hej ho, hej ho, do pracy by się szło.